Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Pogromcach Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony klasycznie Patryk.
A, a przed nami weekendzik, ale na wstępie zachęcamy oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z tym, co dzieje się tutaj. No i oczywiście zapraszam Was na grupę na Facebooku oraz na Instagrama, bo jest Was tam coraz więcej i bardzo nas to oczywiście cieszy. Jeżeli chodzi o wczorajszy mecz, kupony.
Wczorajsze kupony, no to no w końcu się musiało tak zdarzyć, tak?
Mecz, kupony.
Mieliśmy fajną serię, no wczoraj niestety nic i dzisiaj znów walczymy z systemem.
Tak. Dokładnie. Z systemem oraz z kuponem oczywiście specjalnym. Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie macie konta na Betclicu, to jest idealna okazja, żeby założyć, bo z kodem B T pięćdziesiąt wasz pierwszy zakład jest bez ryzyka do pięćdziesięciu siedmiu złotych tak naprawdę. Jeżeli postawicie właśnie pięćdziesiąt siedem złotych, siądzie wam gratulacje, wygrywacie, możecie wypłacić albo grać dalej, ale jakby wam nie siadło, to to samo, czyli pięćdziesiąt złotych, czyli pięćdziesiąt minus siedem minus podatek wraca na wasze konto i albo możecie wypłacić, albo grać dalej razem z nami. Druga szansa zawsze jest mega fajna, także polecamy oczywiście. I oczywiście też zawsze przypominamy, że e, słuchajcie, to jest dla osób pełnoletnich, my tutaj podajemy tylko nasze analizy, to nie są żadne pewniaczki, także pamiętajcie, każdy nawet zakład o kursie jeden przecinek zero jeden <laughs> może nie siąść, naprawdę, zdarzyło się.
A zdarzyło mi się. <laughs>
E, więc zachęcamy do rozważnego i odpowiedzialnego grania. No, a teraz przechodzimy do kuponu systemowego, który dzisiaj chcielibyśmy wam mniej więcej tutaj przeanalizować.
Tak jest.
Arsenal Everton, największe chyba spotkanie dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o zespoły.
Mhm.
Ciekawe spotkanie, bo siedzieliśmy z Patrykiem, rozmawialiśmy i nie powiemy wam, kto wygra.
Długo nad tym meczem, tak.
Tutaj jakby no nie ma szans, mam wrażenie, przewidzieć, co się tam wydarzy.
Wystarczy zerknąć na kursy, no dwa zero sześć na gospodarzy,
Lacazette, tak, no niby więcej osób obstawia Arsenal, no ale wiadomo jak to jest. A co bardzo ważne, Aubameyang i Lacazette nie będą grali, z tego co już jest powiedziane.
Lacazette, Aubameyang, Tierney, Odegaard i kogoś ominąłem?
No i David Luiz.
I Luis.
E, więc naprawdę jest tam sporo braków, więc te strzelanie, to strzelanie bramek też nie jest aż takie pewne. Everton z drugiej strony też formą nie zachwyca ostatnio i to trzeba jasno powiedzieć.
Nie zachwyca, no trzy, trzy porażki i trzy remisy z rzędu te.
Analizując ich ostatnie spotkania, możemy zauważyć, że jest tam naprawdę sporo kartek i tam też będziemy zmierzać. Ostatnie ich pięć spotkań, ja wiem, że tutaj może troszeczkę musimy się cofnąć do e, dwa tysiące osiemnastego roku, więc dość daleko, natomiast między nimi zawsze jest jakaś ta rywalizacja. Teraz no są <laughs> zespoły bliskie sobie, jeżeli chodzi o, e, o tabelę, więc jak najbardziej wydaje mi się, możemy tutaj się skupić na tym.
<laughs> Jeśli chodzi o tabelę.
I y, kartki w meczu, słuchajcie, w ostatnim ich meczu y, padło cztery, y, były cztery kartki, w jednym nawet pięć w ciągu pie-, pięciu spotkań, więc wydaje mi się, jest to całkiem ciekawa opcja. Arsenal znany jest z tego, że jak będzie grał na przykład Xhaka, to będzie duża, a będzie grał, dokładnie, e, więc może tam być brutalnie.
A będzie grał, no bo kto ma zagrać do tej lewej obrony, nie?
Everton też raczej nogi nie odkłada, jeżeli czasem trzeba powalczyć, stąd wydaje mi się, że tutaj
Można też jeszcze powiedzieć o tym, że no, to spotkanie sędziuje Jonathan Moss. Jeżeli popatrzymy się na to, jak sędziował ostatnie spotkania Evertonu i Arsenalu, to nie było dawno.
Evertonowi pokazał cztery kartki, Arsenalowi również pokazał cztery kartoniki.
No. Więc było tego całkiem sporo. A teraz to jest pierwsza część. Patryku.
Druga część pochodzi z Ligi Polskiej, dokładnie z pierwszej ligi. Sandecja Nowy Sącz na tym kanale widzieliście już dużo razy i za każdym razem widzieliście ją na zielonym kuponie.
O.
Mam nadzieję, że to się nie zmieni, natomiast ostatnie spotkanie z Widzewem Łódź Sandecja, Sandecja dostała niestety w tym spotkaniu dwie czerwone kartki, dwóch ważnych zawodników, czyli Ogorzały i Hajda, zostało wykluczonych z meczu właśnie teraz wyjazdowego z Bełchatowem. Z drugiej strony Bełchatów jest najgorszą drużyną pierwszej ligi, znajduje się na tym jednym, jedynym miejscu premiowanym, premowia, premiowanym spadkiem, no dającym spadek po prostu. Będzie, będą mieć piłkarze Dariusza Dudka tutaj mm, ciężary, jeżeli chodzi o Bełchatowian. Natomiast nie uważam, żeby Dariusz Dudek tak strasznie przemeblował e, skład drużyny i taktykę na to spotkanie. Dalej uważam, że Sandecja będzie grała ofensywnie, bo tych ofensywnych graczy dalej w zespole ma, bo odpadł obrońca i e, pomocnik. Przejdziemy do podwójnej szansy i klikniemy sobie taki zakład jak e, zwycięstwo gości lub ponad dwa i pół. Jedna z tych dwóch rzeczy musi się zdarzyć, żeby nam kupon siadł.
Goście lub ponad dwa i pół.
E, Sprawa wygląda prosto. Albo Sandecja strzeli jedną bramkę i ten mecz zamknie i zamknie się w obronie, albo będzie wymiana ciosów i tu już nie wiadomo o, o ten wynik mógłbym być bardziej niespokojny. Tak? Dlatego po prostu dajemy sobie taką furtkę na to lub na to. E, czyli tak, dwa trzydzieści sześć mamy, e, jeśli chodzi o kurs, pięćdziesiąt złotych postawione, sto trzy do wygrania.
Dokładnie. Czas na kuponik specjalny, ale zanim to, konkursik.
Zanim to konkursik, no to weźmiemy sobie Arsenal, Everton, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nikiem z Betclica, nieedytowany, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. I pierwsza osoba, która trafia, zgarnia pięćdziesiąt złotych na swoje konto bonusowe od Betclic.
No dobrze, Patryku, gdzie zmierzamy, jeżeli chodzi o pierwszy, pierwszy zakład kuponu specjalnego?
Pierwszy, pierwszy zakład kuponu specjalnego, czyli coś, co na odcinkach naszych jest pierwszy raz, czyli żużel.
Uuu.
Tak się składa, że mamy ekspertów od żużla na grupie. Dziś zagramy sobie zwycięstwo Motoru Lublin z Włókniarzem Częstochowa. Motor Lublin wspomagany e, bardzo dobrymi juniorami wprowadzonymi do zespołu, plus wracającymi e, głównymi jokerami, że tak można, można powiedzieć. My stawiamy po prostu zwycięstwo Motoru Lublin, Lublin po kursie jeden czterdzieści dwa, a drugi typ będzie pochodził z piłki ręcznej ekstraklasy naszych mężczyzn w Polsce.
Proszę, to twoja ekstraklasa mężczyzn w Polsce.
M K S Piotrkowianin, Piotrków Trybunalski, Wisła Płock. Wisła Płock, która cały czas goni Wiwę, które raczej nie uda się dogonić.
jeden zero dwa.
Natomiast na niebezpieczny kurs jeden zero dwa zaraz będzie tak jak na Barcelonę, że nie będzie w ogóle kursów.
Niebezpieczny kurs. No właśnie.
O tym meczu mógłbym mówić dużo. Piotrkowianin jest po prostu na ostatnim meczu, meczu miejscu w tabeli. Ostatnio udało mi się wygrać mecz w końcu po serii porażek. Natomiast z Wisłą Płock sobie nie poradzą, bo nie radzi sobie z nimi praktycznie większość ligi. Jak rozwiniemy sobie zakład, wynik meczu i suma goli i klikniemy na zwycięstwo Wisły Płock i powyżej pięćdziesięciu czterech i pół punkta w meczu.
jeden sześćdziesiąt sześć, także fajnie się to wszystko składa. Oczywiście na to stawiamy dwieście pięćdziesiąt złotych.
Stawiamy i miejmy nadzieję, że się zazieleni. Tego życzymy sobie i oczywiście Wam, bo to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy. E, oczywiście piszcie komentarze konkursowe, jeżeli macie też inne przemyślenia, zapraszamy na grupę oraz na Instagrama. Tam zawsze szybciej troszeczkę są typy, jeżeli nie macie o-, czasu oglądać odcinka. Dziękujemy, trzymajcie się, życzymy Wam miłego weekendu. Widzimy się w poniedziałek ze mną, a z Patrykiem jutro i w niedzielę.
A ja jutro już.
Trzymajcie się, cześć.